I to jest fajne pytanie, czyli jeżeli płyta poleży na mrozie, chodźcie ze mną na zewnątrz, sprawdzimy to osobiście, czy będzie problem z oderwaniem folii. Jak wiecie, parę mroźnych dni już mieliśmy. Mamy takie płyty tutaj na placu, które sobie na tym mrozie poleżały. Proszę bardzo, tutaj masz płytę w drugim gatunku. Proszę, ale chodźmy, chodźmy do płyt w pierwszym gatunku, bo takie też tutaj mamy. Zobaczmy sobie, co się dzieje z folią. Zobacz, bez problemu odchodzi. Ale chodźmy jeszcze do płyty dachowej, no żeby sobie potwierdzić tą teorię, że akurat nie stanowi problemu, nie stanowi problemu, jakby tutaj, o, tu mamy, tu mamy folię, fajnie, bo jest niebieska, także fajnie widać, jak ona odchodzi. I teraz y, pokazałem Ci, że mróz nie stanowi problemu. A co stanowi problem? Problemem jest słońce, moi drodzy, lato i słońce, a generalnie U V, bo U V niszczy nam folię, niszczy nam klej i powoduje, że ta folia robi się krucha, klej robi się też taki mniej elastyczny i zostaje, często zostaje na płycie. I taka płyta jak latem poleży na słońcu, to będziesz miał problem. Zimą nie ma problemu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że pokazałem, odpowiedziałem na Tobie, na Twoje pytanie. Jeżeli macie pytania dotyczące płyt warstwowych, doty-, dotyczące, przepraszam, izolacji, dotyczące materiałów na dachy, wiecie co robić. Komentarz, serduszko, ja z przyjemnością Wam odpowiem. w w w kropka t k m kropka e u, Grzesiek Engelbrecht. Jak zawsze uśmiecham się do Was, życzę Wam miłego dnia. Cześć.